Franz Kutschera, akcji, w której Parasol stracił aż czterech żołnierzy. W trakcie powstania Parasol brał udział w walkach na Woli. Osławiona obrona pałacyku Michlera, pałacyku Michla, później to jest miejsce nazwane. Spytacie, co ma wspólnego plac teatralny z batalionem Parasol? A mianowicie w budynku, który znajduje się za mną, czyli w Pałacu Blanka, zginął jeden z żołnierzy Parasola, człowiek, który znalazł się na placu teatralnym przypadkowo pierwszego września, został wysłany przez swój oddział po buty. Tak jak wielu żołnierzy powstania, nie trafił już na miejsce zbiórki, tylko walczył doraźnie w jednostce, w oddziale, który zastał na miejscu, w którym przybył. I właśnie tutaj w jednej z redut Pałacu Blanka walczył Krzysztof Kamil Baczyński, jeden z tych brylancików, którymi strzelaliśmy do hitlerowców. I tutaj właśnie czwartego sierpnia, w czwartym dniu powstania, padł postrzelony śmiertelnie przez snajpera Statku Wielkiego, pochowany na podwórzu Pałacu Jabłonowskich. To jest właśnie to miejsce, więc nawet jeśli nie jesteśmy na Woli, to jeden akcent Parasola się znalazł, to właśnie to miejsce. Gorąco zachęcam, żeby czwartego sierpnia odwiedzić Pałac Blanka i lampkę panu Krzysztofowi zapalić.
Pozostał w swojej niezwykłej i cudownej poezji. Myślę, że oprócz tej lampki dobrze będzie też przewertować raz jeszcze jego strony. Mówiliśmy o żołnierzach Parasola, że to niezwykle bitni, heroiczni wręcz żołnierze, a jednak należy się zapamiętać piosence o lekkim, wesołym charakterze, no bo skoro Pałacyk Michla, to właśnie Wola. Jak mówił nasz kolega, Pałacyk Michla nazywany był także Pałacykiem Hitlera, ale właśnie o ten pałacyk, o tą kamienicę szły potężne walki. Największe straty jednak batalion Parasol ponosił tutaj, gdzie się teraz znajdujemy, czyli na Starym Mieście.
Do legend przeszła jednak obrona właśnie pałacyku Michlera, zwanego pałacykiem Michla.
Dowódcą tej obrony był Janusz Brochwicz-Lewiński, pseudonim Gryf. Postać zupełnie niezwykła, bowiem po upadku Powstania Warszawskiego służył w brytyjskich siłach zbrojnych i Secret Intelligence Service, bo przecież wróg był wspólny.
I to właśnie na jego cześć, na cześć batalionu Parasol, na cześć ostatniego żyjącego obrońcy pałacyku Michla, żołnierza batalionu Parasol, stujednoletniego Zbigniewa Rylskiego Brzozy, zaśpiewajmy wspólnie z Darkiem Maleją Malejonkiem właśnie Pałacyk Michla, Żytnia Wola.
Mamy nadzieję, że pan Zbigniew Rylski nas ogląda i że wzruszy się, słysząc nasz gromski śpiew. Darek Malejonek, zapraszamy.
Jeszcze Katarzyna Żyżel.